Yo, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis, a to jest...
Madzia.
Lajter?
Szymon.
Siema, siemanko, witajcie wszyscy. E, słuchajcie, to jest pierwszy, chyba pierwszy taki w tym, w internecie, rodzinny Q and A.
Tak, chyba.
<laughs> Rodzinny, i to bardzo dużo rodzinny. Jest nas tutaj cała czwórka. E, czyli tak jak nas rozpoznajecie, mam nadzieję, że nas rozpoznajecie i że... I że nas... Co? Co już, co już? No spokój.
Że bar to nie cała rodzina.
No nie cała rodzina, ale cała czwórka, którą gramy w gry.
No jest zależne. Tak, właśnie.
No, mama nie gra.
Ani Roni.
Ani Roni. A my gramy.
Przecież, przecież wiemy, że psy nie grają na komputerze.
No właśnie. Psy nie grają na komputerze. Ale dlaczego?
Bo psy przecież gadające grają. Gdzie są?
Aha. <laughs> No widzicie?
Na co?
Widzicie jak to jest? Słuchajcie, na samym tego początku tego filmiku, tego Q and A, serdeczne, wielkie dzięki za sześć tysięcy subów.
Dzięki za sześć ka.
sześć tysięcy subów to przeleciało, powiem wam, nawet nie wiem kiedy i, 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 i to było takie dla mnie bardzo wielkie zdziwienie w ubiegłą niedzielę, tak? W ubiegłą niedzielę, kiedy byliśmy w kinie, na czym?
Na Mikołajku.
List do, na list do M dwa byliśmy w kinie, tak? I wychodząc z domu było tych subów tam cztery tysiące osiemset, a wróciliśmy do domu, było pięć i pół tysiąca.
Tak. osiemset i było pięć pięćset.
Także naprawdę wielkie, ogromne dzięki za to jeszcze raz.
W kilka godzin siedemset subów to jest sporo jak na taki kanał.
To jest dla nas, dla, ja po prostu spadłem z krzesła, no i...
Teraz mogę coś powiedzieć?
No słuchamy ciebie.
I połamałeś drugą nogę.
Yy, dzisiaj jest taki odcinek, że będziemy czytać komentarze.
Nie komentarze, będziemy czytać pytania.
Tak. Pytania, nie
Pytania.
No właśnie.
komentarze.
I słuchajcie, więc zaczynamy, zaczynamy. Ja czytam pierwsze. Dzingis, a zrobisz serię z World of Tanks? Nie. Dzingis nie gra w tą grę. Kiedyś tam próbowałem, ale ogólnie rzecz biorąc, takie gry mnie jakoś tak nie za bardzo ciągną, więc y, nie zrobię serii z World of Tanks. Przynajmniej na obecną chwilę. Co będzie? Ej, no przestańcie mi tutaj.
Nie, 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 nie gramy w WOTA.
Przestańcie tutaj pokazywać ten.
Nie, nie gramy w WOTA.
Na obecną chwilę nie. Dobra, kolejne pytanie. Niech będzie Madzia.
Ja.
Yy, jaką jest twoja, jaka jest twoja ulubiona gra?
Jaka? Właśnie, i zaczyna Madzia.
Yy, Minecraft.
Minecraft, to to LOL?
Minecraft, teraz tutaj Kacper.
Mo, to moją ulubioną grą jest LOL. I powinienem teraz dostać piątkę z polskiego za pełne zdanie.
O, no tak. A Szymon, twoja?
Ark.
Jaka?
Ark.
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 A, Ark, no właśnie. E, dobra, a moja ulubiona gra. <laughs> Moja ulubiona gra jest y, tylko w sumie, y, znaczy taką, jak mam tylko jedną wybrać, to wybieram Diablo.
Me.
Nie me, tylko wiesz, co się stanie, jak ja w Diablo zaczynam grać. E, dobra, lecimy dalej. Jaki jest twój ulubiony rodzaj muzyki?
Ty zaczynaj.
Nie, Szymon niech zacznie. Szymon, słuchasz muzyki w ogóle?
Bo w Arku.
Ja słucham.
Kopanie, ko, ko,
Cicho, Madzia, na razie.
Czekaj.
kopanie drewna.
Słuchasz muzyki?
Yy, ja cię nie słucham.
No i...
Słuchasz czy nie słuchasz, no?
No słucham.
No nie słuchaj, słuchaj. No to jakiej?
Jakiej?
O...
No właśnie.
No.
Kopanie drewna.
No i widzicie, i to jest to, że się nie przygotowaliśmy do tego. No słucham, jakiej muzyki? Oni nie, nie, nie znają pytań. No dawaj.
Szybciej.
Szybkiej, dobra. Madzia, twoja jaka muzyka?
Moja jest ulubiona muzyka Emi Mundo.
Ja nawet nie wiem, co to jest, wybaczcie.
Pop chyba,
<laughs> Nie wiem,
Zielony.
jakiś po...
co to jest.
Emi Mundo, czyli piosenka z Violetty.
O, a teraz Kacper, twoja muza?
No, no to tyle. Yy, dubstep.
Dubstep. A moją ulubioną muzyką jest New Romantic, a zespołem, który ją wykonuje, to was tutaj chyba dla niektórych młodych widzów będzie za wielkim zaskoczeniem w ogóle taki rodzaj muzyki, e, to jest grupa, która się nazywa Depeche Mode.
Co to jest za muzyka?
Mm, właśnie, co to jest? Dzingis się na Depeszu wychował. E, dobra, lećmy e, dalej. E, Dzingis, e, na co się spoglądasz co jakiś czas e, na lewo? Na lewo?
Teraz stop, stop.
No co?
Lewo ich czy nasze?
Lewo ich, lewo ich.
Na pewno.
No tak, to patrzę na monitor tam, gdzie mam program do nagrywania, gdzie całe.
A na nasze, a na nasze lewo to są drzwi.
A na nasze lewo to bym musiał patrzeć w drzwi.
No właśnie, jak ktoś się wchodzi, to musisz sprawdzić.
Ale, no, ale nie, ale ja co jakiś czas jak nagrywam, spoglądam na lewo, widzów lewo, czyli tam, gdzie mam monitor do nagrywania, e, gdzie są programy do nagrywania i tam, tam widzę je po prostu.
Jest O B S.
No tam jest O B S. Dobra, lecimy dalej. Mm, e... O, to jest bardzo fajne. Co cię skłoniło do założenia kanału na YouTube i przede wszystkim do nagrywania z synami?
Y, y, skłoniłem go ja.
Uspokój się, Madzia. No to mów więcej, jak to było?
No to mówię, to się ogólnie było dwa lata przygotowań i marudzenia, że Dzingis, choć nagramy, Dzingis, Dzingis, tatuś, tatuś, będzie coś fajnego, jakoś to się ułoży. I, i w końcu chyba Dzingis któregoś dnia po prostu się tak nudził, że powiedział, aż kurde założę kanał. A żeby być oryginalnym, a zresztą, że sam e, Dzingis i z nami gra w różne gry, to wyszło Dzingis i synek i to tyle.
No tak, dokładnie, więc kanał był, powstał dużo, dużo wcześniej niż się pojawił.
A córka to...
A córka tak samo, no ale kanał się nazywa Dzingis i Synek, no taki był zamiar.
A córka...
Ale nikt ciebie nie pomija, ty jesteś też bardzo ważna. Eee, kanał istniał dwa lata zanim się pojawił film.
E, e,
Dokładnie, gdzieś tak było, może nawet więcej. Eee, dalej. Eee,
Ka, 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 każdy w swoim życiu ma osoby, które są dla niego inspiracją. Kto jest, o, kto jest taką osobą dla ciebie?
taką pewnie. Ja nie mam takich osób. Ja już to chyba na odcinku odpowiadałem, że nie mam takich osób, które są dla mnie w tej chwili inspiracją, które chciałbym naśladować, czy coś chciałbym bardzo podobnie robić, co one. Każdy z nas y, robi to, co uważa za słuszne i w taki sposób, jaki uważa za stosowny. E, dlatego też ja tutaj takich osób w sumie na obecną chwilę nie mam, które by mnie inspirowały. Natomiast są takie osoby, które mówiłem również na filmie, którym serdecznie dziękuję za pomoc w tym, że jestem na YouTubie i że coś tam się dzieje. Możesz mi rogów nie robić? Dzięki serdeczne.
To, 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 to Szymon teraz.
E,
Kto jest dla ciebie inspiracją w życiu?
<laughs> ale czekaj, skończę, tylko powiem, komu chciałbym podziękować.
A, a.
No i tak jak było na filmie, e, dzięki dla, w tej kolejności, dobrej kolejności dla Crysisa, ale dla Crysisa to trzeba podziękować również przez Szymona, bo to Szymon e, Na pewnym serwerze spotkał Crysisa i opowiedział mu o Dzingisie i o tym, że Dzingis gra z dziećmi i coś tam nagrywa.
Wybacz.
To, to naprawdę ukłon w kierunku Szymona. I drugą osobą jest Purpos, z którym tworzymy, mi się wydaje, bardzo fajny duet i jak nagrywamy, jest kupa śmiechu, żartów i tak to powinno być. E, a teraz dalej, kto jest inspiracją dla was?
Dla Szymona teraz. Nie będę ci przerywał.
Do ciebie.
Kto jest dla ciebie inspiracją?
Dobra.
Inspiracją, czyli osoba, która ci imponuje, chcesz robić takie rzeczy jak ona, podobnie jak ona.
<laughs> Czekaj, jak on się nazywał?
Hmm?
Ten, ten.
Bóg? Bo tak paglądał w niebo.
Nie.
Znaczy w sufit, no.
Mm. John Cena. <laughs>
John Cena.
Dobra, niech będzie. Kasper?
A, no, pro, pro players z Lola na przykład. No, po prostu.
No to czyli chciałbyś po prostu kiedyś tak grać na takim poziomie jak oni.
No tak.
A Madzia, dla ciebie kogo tak najbardziej lubisz oglądać? O, Violettę, proszę bardzo.
Violetta. Ona będzie piosenkarką.
Dobra, e, dalej. Co cię skłoniło do gier i jaka była twoja pierwsza gra na serio? O grze na serio, którą zawsze pamiętam, już mówiłem. Co mnie skłoniło do gier?
Ale co? Gra na serio? To, o co chodzi?
No, na serio, czyli to, co chyba taką grę, którą bardzo dużo grałem, nie?
Diablo.
To, to, to i gram w dalszym ciągu w sumie, to Diablo.
Aha. To, to Diablo trzy?
A co mnie skłoniło do gier?
Ale jedynka, dwójka czy trójka?
Od początku, naprawdę.
Czyli Diablo po prostu.
Ja.
Diablo, dokładnie. A co mnie skłoniło do gier? Powiem wam szczerze, że nie wiem, co mnie skłoniło do gier. Gram od zawsze. Od kiedy pamiętam, to gram. A pierwszy raz się spotkałem, zetknąłem z komputerem, tak ogólnie rzecz biorąc. Piąta, szósta klasa szkoły podstawowej.
Mówiłeś, że wtedy były te całe takie...
Timexy, Z X Spektrumy.
Takie coś.
A.
Podobne, podobne do P, e, P S trzy.
Gierki były... Gierki kiedyś były takie śmieszne, elektroniki rosyjskie, gdzieś tam się jajka zbierało, inne rzeczy. Była też taka gierka fajna, pamiętam kiedyś kolega przynosił do, do szkoły, do podstawowej formuła, gdzie się jeździło takim kwadratowym samochodem. E, także trudno mi jest powiedzieć, po prostu po zetknięciu się z takimi grami, no, no nie oderwałem się do tej pory od nich.
Ciężko się...
Nie, także, także tak wygląda.
To to kolejna osoba, tak?
E, Jing, e, no dawajcie, no, po kolei.
Czy... O, o to gra na serio to chyba od samego początku to było LOL. Od samego początku, od drugiego sezonu i gram tak do dzisiaj, więc już chyba cztery lata.
No nie wiem, co ty mówisz.
A ile hajsu w niego przewaliłem, to już wolę nie mówić.
Szymon, a ciebie co skłoniło do gier?
No, to co ty powiedziałeś, Diablo.
No, Diablo, no tak samo. A Madzia? A Madzia zobaczyła Minecrafta i jej się spodobał, tak?
Tak, ale wiecie, dlaczego mi się spodobał? Bo normalnie tam jest fajnie. Jak się gra normalnie, no to po prostu czuję to.
<laughs> Tak, to jest naprawdę wspaniałe móc posłuchać, posłuchać takich odpowiedzi. Dalej lecimy, bo tych pytań jest od groma i ciut, ten film będzie trwał trzy godziny. Eee, to było, to było. Czemu zrezygnowałeś z live'ów i co z Węgrami, bo mm, pro...
Poland Building jest nudny. Znaczy tu chodzi o E T S-a. Czemu nie live'uję? Nie live'uję z prostej przyczyny za mało czasu. Aczkolwiek już mówiłem na filmach, że planuję do powrócenia do live'ów. Nie jak było kiedyś, że siedziałem po dwanaście godzin i live'owałem.
No.
Będą to live'y maksymalnie, mówię, trzy razy w tygodniu, czasem, czasowo maksymalnie również do czterech godzin. Nie dłużej. Także tak to będzie wyglądać. Przestań trącać ten mikrofon.
Wybacz mi.
Eee, dobra, to jest to. Ile zarabiam na YouTubie? <laughs>
Tyle.
No właśnie tyle. E, dobra. A, to jest dobre. Dziwi mnie, że nawet tacy starsi ludzie grają w Minecrafta. Ale co jest w tym bardzo dziwnego? Dla mnie ta gra, zawsze powtarzałem, nie, nie opiera się tylko na tym, że trzeba się bić i, i P V P. Ta gra naprawdę bardzo rozwija yy, i, i, i jest bardzo kreatywna. Można w niej wszystko zbudować. Można stworzyć różne, różniste, przeróżniste rzeczy. Ona mi bardzo przypomina, jeszcze jak nie było, nie było właśnie gier, takich rzeczy, przypomina mi klocki Lego, z których można było zbudować wszystko. To były takie klocki, z których też, w których można było zbudować naprawdę wszystko, więc Minecraft przypomina mi za moich takich dziecięcych czasów klocki Lego.
Nawet dziurę w nodze.
Co chcesz, Madzia? No.
Um,
Mam dwa pytania.
Nie ma tu żadnych pytań, my odpowiadamy na pytania.
nie ma, nie ma. A, a mnie dziwi, że niepełnosprawnym ludziom chce się w ogóle jeszcze żyć i grać.
Ale nie napisane.
No.
No, bo jak widzę nieraz ludzi, którzy po prostu rąk nie mają, to szkoda i oni grają na nogach i ja ich podziwiam.
Chcę powiedzieć, wiesz,
No i podziwiamy i widzisz, i to jest dla nich coś, w czym oni się spełniają.
No, to jest coś.
I to jest bardzo ważne, że ten człowiek znajduje sobie w życiu coś, co może robić i, i, i się rozwijać w tym.
I to jeszcze... No.
I ty pełen szacunek dla tych osób, pełen szacunek dla tych osób.
No.
Dobra, dalej.
Dodasz na serwer widzów.
Czekaj, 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 Madziuniu.
Tak?
Nie. Kiedy nagrasz coś z Szymonem?
A.
Teraz nagrywam.
Teraz, tu jest.
Teraz tam jest, o tu, tu, tu jest, o tu, tu jest.
No to, tu.
teraz ja coś powiem.
Ale Madzia, my odpowiadamy, nie mówimy.
Pod koniec.
Pod koniec będziemy mówili.
E, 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 teraz doda...
Kiedy na, e, dodasz na serwer widzów?
Nie. Tak.
E, serwer ten, który nagrywamy, czyli ten serwer Dinozaurem na Marsa, w planach jest do otwarcia dla widzów, aczkolwiek troszeczkę jeszcze czasu musicie się wstrzymać, żeby tam wbić. I oczywiście nie będzie otwarty dla wszystkich. Będziemy w jakiś tam sposób, w jakiś tam sposób wybierać graczy, których tam będziemy wpuszczać.
Jakieś white, jakieś whitelisty pewnie robi. Na przykład raz na miesiąc za zakupieniem karnetu za pięćdziesiąt złotych.
Eee, dalej, wiecie tutaj co, skąd się wzięło Dzingis? <laughs> Ha, to jest dobre, dobre.
To jest chyba z tego tatuażu.
To jest bardzo dobre. Dzingis się wzięło z tatuaża, z jednego z tatuaży, który mam. Ten tatuaż powstał, nie, to jest ten, tu.
A to jest ten?
To jest tatuaż, jest, jest tatuaż, znaczy Dzingis ma tatuaże. Nie będę ich pokazywał, ale uwierzcie mi na słowo, mam.
I mi też, bo też widzę.
Eee, już, już Szymon, już, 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 spokój, spokój.
Pokój.
Eee, są. I po zrobieniu pierwszego tatuaża w mojej pracy koledzy moi tak mnie przezwali i Dzingis, ale teraz ja wam, słuchajcie, mam pomysł na konkurs. Ja wam pokażę jeden tatuaż i ten tatuaż pochodzi z gry. I teraz, jeżeli pod filmem, e, <laughs> tak, e, na, pochodzi z jednej z gier i teraz jeżeli
Chodzi o te na ty.
Jeżeli mm, ktoś z was zgadnie, pierwsza osoba, która zgadnie, z jakiej gry jest ten tatuaż, otrzyma jakąś nagrodę. Jaką jeszcze nie wiem. Zastanowimy się, ale coś będzie. Więc uważajcie, uważajcie.
Wycieczka
Madzia, podniesiesz ramię? Ten koszulkę? Ten, ten, ten tatuaż, ten tatuaż pochodzi z jednej z gier.
Pokaż go lepiej.
Mam nadzieję, że jest dobrze widoczny.
To jak nie będzie dobrze, tak czy siak wrzucimy screena.
Wrzucimy najwyżej screena zdjęcie.
Mogę dwa.
Madzia, przestań.
Screena na pod, pod opis tam, tam niżej.
Eee, gdzieś tam będzie zdjęcie do tego tatuażu. Jeżeli zgadniecie z jakiej gry, to bardzo fajnie. Także nie byłoby, że...
Pewnie zgadujesz z jakiejś starej pewnie.
No, ee... jakie mam kapcie?
Na przykład to, Tomb Raider jeden.
Dobra. Co chcesz powiedzieć? No proszę cię bardzo.
I jeszcze nie w Minecrafcie trzeba budować tylko domy i wszystko, co się wymyśla, nawet posągi.
O, właśnie.
A tato się stworzył przez Boga.
Dobra, spokój. E, chowaj to, Szymon, bo to nie jest prawda. Dzingis nie ma kapci. Dzingis przeważnie chodzi bez kapci. Nie lubię kapci.
Na boso chodzi, tak to?
Na boso chodzę.
No właśnie, jak wychodzi po fajki, chodzi na boso.
Też, ale to w lecie.
To, to wleci.
Nie. Nie
Cały czas?
W zimie, w zimie jeździ na łyżwach.
chodzić, nie wychodzić na boso.
Ci dobra już.
W zimie jeździ na łyżwach.
Na boso. <laughs> Czy zaczniesz nagrywać fajną grę Autofreak na przykład z Purposem? No to jest pytanie, także mówię, ja te wszystkie pytania tutaj no są, nie są opóźnione, no były, były, my opóźniliśmy się z odpowiedziami, z odpowiedziami na te pytania niektóre i oczywiście e, te pytania jest takie, no odpowiedź jest taka, że nagrywam, no to już chyba wiecie, nie?
Opóźnione. Znaczy, my op- my za późno. Tak, tak. Nagrywam już.
Czy będziesz inwestował realne pieniądze w promocję kanału i stronę na Facebooku?
Nie.
Na chwilę obecną nie zastanawiałem się w ogóle nad czymś takim, bo powiem wam szczerze, no, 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 robię to dlatego, że to lubię robić. Tylko i na chwilę wyłączną tak to, tak to robię. Nie zarabiam z tego nic. Może przyjdzie kiedyś taki moment, że kiedyś jakieś te pieniążki z tego będą. Od razu twierdzę, że byłoby bardzo miło na przykład. Czemu nie? Natomiast yy, na chwilę obecną nie planuję. Yy, zapętlisz muzykę, od razu to mówię, że, bo zaraz się kończy i żeby nie było za wielkiej ciszy.
E, e, czy, czy jako pracę chciał, jako pracę chciałbyś zostać kierowcą ciężarówki?
Bardzo lubię jeździć samochodem. W mojej poprzedniej pracy dużo jeździłem samochodem. W związku z tym...
Od pierwszej, czy...
A, od pierwszej przekliknij tylko. Kliknij już. Nie to, nie to. Tutaj i tu.
No to, to, to już.
No i już jest. Musiałem naprawić, oczywiście nic się nie stało, Madzia jest. Zaraz, Madziuniu.
Madziu, nie umiesz czytać na chwilkę obecnie.
Eee, fajnie na pewno jest, fajnie jest jeździć takim zestawem, e, ciężarówką, fajnie jest zwiedzać kraje. Czy na chwilę obecną, e, tak jak mówiłem wam na filmach, mam kategorię prawa jazdy C, e, przy robieniu kategorii prawa jazdy E rozwaliło mi się kolano i dlatego to w sumie nie było skończone, aczkolwiek e, cały kurs był skończony. Jakby się dalej potoczyło, jakbym tego kolana nie rozwalił? Może, może bym zaczął jeździć ciężarówką, trudno mi jest powiedzieć.
Eee, co tam dalej?
Co robisz w wolnym czasie?
Co ja robię w wolnym czasie?
Co ty robisz w wolnym? Nic nie robisz.
Gram!
Tylko grasz właśnie.
Nie ma kierownicy, kurde.
Gram, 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 gram. Coś tam się w domu robi, żona podsłuchuje tam obok.
Tak, jasne.
<laughs> Podsłuchuje nas ktoś.
Nie.
Skąd pasja do nagrywania?
To chyba...
Znaczy to jest pasja do, wiecie co? Po części wam powiem, że to może bardziej, bardziej z tego, że człowiek nie może pewnych innych rzeczy robić, wykonywać. W moim przypadku przy tym kolanie raczej nie bardzo.
A na co
I, i w ten sposób raczej, no, robi się, robi się coś innego, nie szuka się jakiegoś innego zajęcia, którym się można realizować. Eee, w tym przypadku akurat nagrywanie, granie wspólne z, z synami, no wydurnianie się, śmianie.
Znaczy to nie jest jakaś jakaś pasja, tylko y, takie pokazanie ludziom, że można jakoś inaczej spędzić czas.
Że można, o tu możesz usiąść, zobacz, o patrz, o widzisz jak wygodnie? No, że, że można również w ten sposób spędzać czas.
Y, y, czemu nie chodzisz do pracy, zdrowie nie pozwala, czy co?
Dokładnie odpowiedziałeś sobie w ten sposób sam na to pytanie, bo zdrowie mi nie pozwala.
Sam na pytanie. Y,
Chociaż, jak ja to mówię, opakowanie jest jeszcze w miarę, ale środek jest do wymiany.
y. Kim chcielibyście zostać... Y, kim chciałbyś zostać, kiedy... Łe, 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 nie...
Co, gdzie, które czytasz?
Y, oto, kiedy, kim chciałbyś być, kiedyś był, kiedy byłeś, byłeś dzieckiem, no.
Kiedy byłeś dzieckiem?
Kiedy byłeś dzieckiem, kim chciałeś być?
Boże drogi, ale pytanie. Nie pamiętam, ale wtedy w moim czasie to zawsze było, jak się w strażaków bawiło <laughs> chyba. Policjantów, złodziei, takie były zabawy, zupełnie inne niż są teraz.
Teraz już nie ma takich zabaw.
Eee, co chcesz powiedzieć? No. Madziuniu, za chwilkę, dobrze?
Y, jakie muzyki to było?
Eee, jakiej muzyki słuchasz? Było. Eee, grałeś kiedyś w jakimś klubie piłkarskim? Tak, w dwóch nawet.
Nice.
Eee, jako dzie dziecko, takie, taki młodzieniec, w sumie czternasto-szesnastoletni, to grałem, była, był taki klub u nas, Gwardia Chełm się nazywał, a drugi, a drugi Chełmianka w Młodzikach.
Nie mam pojęcia? No to mam już pojęcie.
To było. Eee, czy mam rodzeństwo?
Ma.
Mam siostrę, dziewięć lat starszą od razu powiem.
Y, y, lody w rożku czy na patyku?
Eee, w rożku.
Y, pa patyk w rożku.
Patyk w rożku.
Ale znaczy rożek w patyku.
<laughs> Teraz takie krótkie pytania dalej. Madzia, to teraz czekajcie, Madzia przeczyta.
Kom...
Madzia, powiedz. No, no, nie, no.
Nie, ja powiem co chcę.
Madzia, nie, nie, nie
Ja
Nie, bo takie jest pytanie.
ma.
Takie jest pytanie, proszę bardzo.
Takie jest pytanie. Pytaj się.
Eee, co wolisz, komputer czy laptop?
No. Komputer, od, odpowiadam szczerze.
Komputer.
Le dobry laptop.
Dobry laptop byś wolał?
No już po prostu, żeby się z nim jakoś przemieszczać, wszędzie z niego będzie można korzystać, nie? Bo jeżeli, jeżeli ten laptop pociągnie gry takie jak komputer, to jest fajnie.
Dalej. Dobra, dalej. Przyjaciele czy rodzina? Rodzina najważniejsza w życiu.
Rodzina.
Właśnie.
Właśnie zapomnę.
Rodzina? Wszyscy!
Rodzina.
Rodzina!
Rodzina i I jeszcze inne.
Gra planszowa czy komputerowa? Yy...
Znaczy...
Planszowa.
Powiem wam szczerze tak, to powiem wam, odpowiem wam w ten sposób.
Komputerowa.
W, w dawnych czasach, kiedy nie było tych gier y, komputerowych, były planszowe, myśmy spędzali niesamowitą ilość czasu przy grach fabularnych.
Jakby co, to w dwudziestym pierwszym wieku też są jeszcze planszowe.
No. No dobrze, będę wiedział, ale, ale to wtedy to właśnie to poszło z tych planszowych na te komputerowe.
Tylko żebyś pamiętał. Znaczy, planszowa...
Czyli na chwilę obecną, na chwilę obecną gra komputerowa.
Znaczy, moim zdaniem...
Multi!
Moim zdaniem planszowa czy komputerowa, zależy z jakim towarzystwem.
Zatwardzenie czy rozwolnienie, co chcesz mieć?
Je, <laughs> jeżeli... Je, zależy właśnie z...
To może tylko przeczytałam.
Mm.
Z jakimi osobami się gra,
No przeczytałaś.
No
prawda? W te gry.
No tak, dokładnie.
wiedziałam. Widzę to ja, ja myślałam, że to był.
Zatwardzenie czy rozwolnienie, <laughs> to wybierasz. To wybierasz.
A ty?
A ty?
No ty?
A ty?
<laughs> Zatwardzenie.
Teraz ja...
Jedno i drugie szkodzi na zdrowie, nie chcę niczego.
<laughs>
Dobra.
Teraz ja coś przeczytam, bo widzę takie
Popcorn czy naczosy?
Naczosy.
ja myślałam.
Powiedz Madzi, o to, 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 to.
Madzia, K F C czy McDonald's?
Madziu, ale takie pytania zadali ludzi
Takie jest pytanie, no.
Ale ja widzę takie pytanie, które
i trzeba odpowiadać.
No a jakie chcesz?
Nie, nie, nie.
No.
po prostu odpowiem.
No.
Um, dlaczego zaczynał, dlaczego zaczynałeś nagrywać na, na YouTube?
A już było też, odpowiedziałem bardzo dobrze.
A to już było, Madziu. K F C czy McDonald's?
McDonald's. McDonald's.
K F C.
Tak.
Dobre kurczaki.
A.
McDonald's.
Dobrze. Fanta czy Pepsi?
Nie.
Te.
Coca-Cola.
W żadnym wypadku ani jedno, ani drugie.
Tak.
Woda. Woda mineralna tylko i wyłącznie w moim przypadku.
Bajka czy film?
Yy, bajka czy film?
A dla mnie kola.
Film.
Lubię jedno i drugie.
Bajka.
Film.
Horror czy komedia?
No, odpowiedź prosta.
Komedia.
Horror!
O, horror.
Komedia.
Horror!
Komedia.
Horror.
Nie czytałem.
Niestraszny, niestraszny horror, bo wtedy można się z niego pośmiać.
Horror, horror.
No, e, przewiń dalej te pytanka.
E, już przewijam.
A.
E, co to jest? E,
Co sądzisz o organizacjach społecznych, na przykład harcerstwo? No, moi młodzi tutaj, młodzieńcy, powiedzcie, co wy sądzicie o harcerstwie? Z uchem nie byliście, har...
e, ry, rycerstwo jest fajne.
rycerstwo. A czego, Szymon, dajesz łapkę w dół?
No bo on by siedział, w, on robi
Bo nie lubię.
Ale czego nie lubisz?
harcerstwo, ale w arku.
Harcerstwo.
Harcerstwa. Byłeś kiedykolwiek harcerzem?
Moim zdaniem to jest fajne, to jest
Ja
Nie, nie.
takie...
harcerzem w sumie też nie byłem, byłem zuchem, nie?
No.
Ale powiem, że takie organizacje społeczne są bardzo fajne.
Mam przeczytać.
E, e,
Naprawdę są fajne, potrafią rozwinąć pracę. Madziu, mogę ja skończyć coś mówić? Dziękuję ci bardzo. Potrafią rozwijać taką współpracę między ludźmi, prawda? Czyli już od samego początku jakaś taka komunikatywa pomiędzy, pomiędzy młodymi ludźmi się dzieje. Muszą się porozumieć w różnych obozy harcerskie, na które jedziecie. Uwaga, muszę cię chować, bo oberwę.
ry, rycerski mogę pojechać, nie harcerski.
No, rycerski. Także jak najbardziej tak, najbardziej tak. Uważam, że bardzo fajne. Chcesz przeczytać?
E, e.
No ale to czekajcie, dobra, jeszcze teraz ja jedno pytanie, a zaraz ci powiem, które, dobra? Będzie fajne dla ciebie, Madzia, pytanie. Co sądzisz o uchodźcach? Mówiłem to w jednym z filmów Z T S-u.
Nie, nie, nie będziemy tutaj tego...
E T S-a.
W...
I nie będę tego dalej...
Poszukajcie sobie!
Poszukajcie dokładnie.
Właśnie,
Dalej, teraz Madzia przeczyta, ja tylko powiem.
Jak poznałeś się z Purposem?
Jak poznałem się z Purposem? Z Purposem nie poznałeś mnie ty,
Ja powiem.
Ty nie wiesz.
Ja powiem coś.
Szymon, tam nie pokazuj, bo ty mnie poznałeś Crysisem.
A z Crazysem.
Ja
A no to...
A potem Crazy poznał cię z Purposem.
powiem. Bo ja wiem, jak się tata poznał z Purposem, bo Purpos zadzwonił do taty na komputerze, do Dzingisa.
No. <laughs>
I się poznali.
Posłuchajcie, nie, to teraz ja
Tak.
To przez Crazysa.
opowiem całą historię przez Crysisa. Poznałem się z Purposem. Siedziałem sobie kiedyś tam w domu, coś tam robiłem, w pewnym momencie patrzę, dzwoni do mnie Escape, dzwoni Crisis, druga osoba pisze Purpose, nie wiedziałem, że to nawet Purpose. I na szybko pytanie, nagrywasz z nami? To był Team Deathmatch chyba, z tymi skrzynkami, co się bierze na środku, tak?
No.
To jest Team Deathmatch?
Nie wiem.
Graliśmy w
Su
Nie.
to kiedyś.
e, sur
World.
No i w ten sposób poznaliśmy się z Purposem, to był jeden odcinek.
Survival Games.
Później gdzieś tam coś żeśmy, żeśmy nagrali znowu razem, już tak daleko nie sięgam pamięcią, ale nagraliśmy, ale od pewnego czasu nagrywamy dużo razem, wiecie o tym. Uważam, tak już powiedziałem, uważam, że tworzymy naprawdę fajny duet i fajnie nam się razem rozmawia, siądź Madzia troszeczkę wyżej i jest super.
Czy Lajter lubi nagrywać z tobą?
No to do niego pytanie.
No to Lajter odpowie. A to ja jestem.
No to nie.
Y co, a kto to jest?
Znaczy, ty no bo odpowiadasz tam.
A, nie, lubię. Jak...
Madzia, już się odpowiada.
Lubię nagrywać, no nie mam...
No a czemu nagrywasz ze mną, no?
No bo...
Bo lubię.
Bo lubisz?
Bo jesteś... Bo nie masz lepszy komputer.
<laughs> Bo mam lepszy komputer.
No nie, no to jest głupie pytanie, no tworzymy razem ten kanał, dlatego chyba musimy lubić siebie jako...
Nie. Nawzajem. Nie męczy nas przede wszystkim wspólne granie. Nieraz tam było ostatnio, żeśmy sobie po sobie tak troszeczkę pocisnęli i ktoś napisał, że nieźle.
He, ja po, ja po tobie pocisnąłem po raz pierwszy raz w życiu i, i nagle zaczynają się hejty na mnie.
No. Ale ogólnie rzecz biorąc, my żartujemy, w ten sposób rozmawiamy.
Tak, jasne.
Aczkolwiek nikogo niech powiedzą, nie jest tak zawsze różowo, że my tylko żartujemy. Nieraz jest i krzyk na nich w domu. To nie jest tak, że, że jest przepięknie, kolorowo, różowo. No coś, coś jest kosztem czegoś i coś musi być zrobione, no.
E. Jaka była twoja pierwsza gra? To...
No, pierwsza gra, którą pamiętam, tak?
Ta.
Na Z X Spectrum Bruce Lee.
Potem ja.
Ty.
Teraz ja.
Madzia.
Minecraft.
To Madzia. To Madzi daj powiedzieć.
No to jaka była twoja pierwsza gra?
Ej, Minecraft.
Ty.
No właśnie.
Minecraft.
Jaka?
Minecraft.
Minecraft.
Minecraft. A twoja?
A ja muszę sięgnąć pamięcią. Czy to był też Minecraft chyba.
Nie. Wiem. Nie.
No.
Ale
A
Nie, moja była...
wie...
ja wam powiem, że nie kłamią. Ja wam zaraz powiem, jaka była
Ja, ja
Jaka?
pierwsza gra.
wiem.
Jaka?
No kontynuujcie.
Chuck and Fidget, czegoś tak.
Nie. Ma... Wiem, że taką pierwszą co pamiętam, że w nią więcej grałem, to był Minecraft.
Dobra, to ja wam teraz powiem szczerze, jaka ich była pierwsza gra.
Yy, Call of Duty jakieś.
Nieprawda.
Pamiętam jeszcze jak byłem... A jaka?
Nieprawda. <laughs> No.
Dajesz.
Wasza pierwsza gra to była taka, kiedy siedziałem ja przy komputerze, wyście siedzieli na, u mnie na kolanach i graliśmy na kierownicy w Colina McRae.
Wiem, to wiem. To wiem. Ale to chodzi o tak.
A to, to ja grałem...
Ale wy nie pamiętacie.
Chodzi...
Grałeś, bo łapałeś mi za kierownicę i nie dałeś mi wygrać, no.
Chodzi o to, żeby samemu klikać i tak dalej pewnie, no.
Nie, no ale żartuję, no, no taka była pierwsza, no.
Ale wiesz, taką najbardziej, którą pamiętam, to był Minecraft, potem z Minecrafta przeszedłem na Lola.
Cała, e, dalej, co tam było?
Yy.
E, World of Tanks to oczywiście było. Jaka była twoja pierwsza gra, w którą grałeś, było?
Czekaj, teraz to trzeba dłuższe. Yy.
To już było.
Dzingis... Aha.
Dzingis, chciałbym wiedzieć, kto zaczął tą całą historię z tym kanałem.
Historię z tym kanałem.
Czy to Lajter zachęcił cię do grania w gry, czy sam od siebie zacząłeś grać? To już powiedziałem, ja gram...
Zaczął grać sam, ale ja, zaczą... ale ja zachęciłem do stworzenia kanału Dzingis i Synek.
Dokładnie.
Dzingis, czy sądzisz, że YouTube zmienia człowieka? Ja myślę, że troszkę. Ale chcę usłyszeć twoją opinię.
Na to pytanie odpowiedziałem również w komentarzu.
Bardzo.
Ale możemy też tutaj odpowiedzieć.
Mm, mogę tu odpowiedzieć. Ja uważam, że... No, że ja się chyba nie zmieniłem. No nie wiem, to nie mnie, nie mi osądzać mnie. Yy, czy się zmieniłem? Chyba nie. Z ludźmi, z którymi rozmawiam, uważam, że... Znaczy, jeżeli mówią prawdę, uważam, że mówią prawdę, bo naprawdę... Yy, mówią prawdę, bo naprawdę, dobra, zakręcony, ale niech będzie.
Naprawdę mówię prawdę, że naprawdę.
Dokładnie. Yy, że mówią mi prawdę, jeżeli nawet... I, i twierdzą, że się nie zmieniłem, że jestem taki sam, jaki byłem. Yy, I to jest najważniejsze, żeby być cały czas sobą. Wiecie co? To jest po prostu najważniejsze, żeby być przez całe życie sobą, być całe życie tym samym człowiekiem, nie dostosowywać się do zaistniałej sytuacji, nie być chorągiewką na wietrze, po prostu być sobą. I tego ja wam życzę z całego serca. Bądźcie sobą. Zmieniłem się? Może się tak...
Nie.
Czekajcie, bo Kasper jest sobą, czyli się zahipnotyzował.
Czekaj. Nie wiem, nad czym myślę tak troszeczkę.
No dobra, spokój już, no.
Ale...
Zmieniłem się?
Nie wiem.
Nie.
Przez YouTube?
Przecież, że nie.
Nie.
Nie gra w Diablo, tyle dobrze.
Za śmieszny jesteś.
Nie gra w Diablo, tyle dobrze.
Śmieszny jestem, no dobra. Słuchajcie, i to było ostatnie pytanie na dzisiejszym odcinku. Na koniec.
Były tam jakieś jeszcze, jeszcze, które po prostu nie przeczytaliśmy, ale...
Co, które, jak, gdzie, jakie?
No na przykład takie i takie, ale to takie.
A to to dotyczą zupełnie czego innego, więc to było ostatnie pytanie.
Ja powiem.
Co chcesz powiedzieć?
Ale jest, ja widzę taki komentarz.
Jak?
<clears throat> To bardzo jest śmieszne.
No.
Yy, kiedy zacząłeś, yy, kiedy się urodziłeś, to cię, to to cię zainspirowało.
Dobra, Madzia, siadaj tutaj wyżej znowu.
Ale inspirowało, co kiedy się urodziłeś, to co cię
No nie pamiętam to.
Nie da,
zaciekawiło?
Nie, tak to się nie
Madzia, nie daj tak się pamiętać.
A mnie zaciekawiło Minecraft.
da. Dobrze. I słuchajcie.
<laughs> Madzia już miała w krwi to, że kiedy się urodzi...
Dokładnie. Jak się rodziła, rodziła się z Minecraftem.
Rodziła się w dircie, rodziła się z, z redstone'em w, w krwi po prostu.
Z Dirtem. <clears throat>
Kwadratową głową.
Ja nie z Dirtem.
Dobra, posłuchajcie, to było ostatnie pytanie. Yy, znaczy już ostatnie, koniec. Kończymy, kończymy ten pierwszy Q and A rodzinny. Jeżeli chcecie następny, to pamiętajcie, że piszcie pytania w dalszym ciągu.
Y, następny to pewnie będzie...
Gdzieś mi uciekła Madzia.
I to pod tym, pod tym odcinkiem piszcie.
Pod tym odcinkiem proszę o kolejne pytania.
Bo z całej reszty nie za bardzo będziemy zwracać uwagę, a pod tym właśnie, pod tym będziemy patrzeć i sobie notować.
Pod tym odcinkiem będziemy patrzeć na pytania. E, jeszcze...
I na jakimś tam kolejnym, y, większym wbiciu YouTube'ów, subów y, będzie kolejny.
Bubarabumbucek. I posłuchajcie jeszcze, jeszcze, jeszcze to, co chciałem na koniec powiedzieć. Dzięki serdeczne za te wszystkie subskrypcje. Przybiegła znowu Madzia. E, za wszystkie subskrypcje, za to, że piszecie komentarze, za to, że no...
po prostu doceniacie to, co robimy i że wam się to podoba. Także ode mnie to tyle. Dzingis jak zwykle mówi serdeczne ją i słodziutkie papa. Madzia?
Jo i mama też powiedziała, że powiedziała, że ona mówi papa.
O, widzicie, to szok. I Kasper?
Żegnam was, jestem Lajter, żegnam was bardzo serdecznie.
I Szymon.
Siema.
Do następnego, baju baju.
Watchcie.
Baju, baju, machamy wszyscy.
Papa!
Pa, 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 pa.
Pa! Pa!